No witam serdecznie ponownie w sobotę 10 września 2022 roku w moim ogrodzie ponownie. Pogoda nam jak zwykle zresztą dopisuje. Jest około 20 stopni. 11:40 czasu szkockiego. Także jest fajnie. Ja siedzę na koszulce i sponsorem dzisiejszego odcinka jest mój ogród oraz koszulka Iron Maiden. No bo jestem fanem Iron Maiden od lat 35. No, bardzo długo. Trochę zziejany jestem, gdyż przeprowadzałem pracę u siebie w ogrodzie grzebalnicze. No, także posilę się kawą z rana. Dzisiaj chciałbym porozmawiać, pogadać o tym, jacy Polacy przyjechali do Szkocji i generalnie co oni tu robią. No, powiedzmy przedsiębiorczość Polaków. No nie ukrywajmy, że w dużo większej większości Polacy tu przyjeżdżając przyjechali po prostu po to, żeby pracować. A co się znajdzie? No to się na rynku znajdzie. No i dużo Polaków po prostu przyjechało i pracowało po hotelach, po restauracjach, typu, nie wiem, pomocnik kucharza, czyli tam posiekać warzywa, ewentualnie je obrać. No, zmywak oczywiście też kiedyś był przecież przez Polaków okupowany. No, na budowę, tak jak ja przyjechałem. No, nierzadko było tak, że po prostu człowiek wykonujący pracę w Polsce, powiedzmy, cofał się w swoim rozwoju, wykonywał pracę takie po prostu, gdzie był największy popyt, gdzie najszybciej można było pracę dostać. Nierzadko znam ludzi, którzy po prostu przyjeżdżając tutaj po studiach wykształceni, no brali cokolwiek, żeby na początek się zahaczyć, żeby mieć zapłacić za swój pobyt tutaj, czyli za wynajem pokoju czy mieszkania. No i żadna praca nie hańbi. Dokładnie, żadna praca nie hańbi. No jeszcze jest takie pokłosie polskiego myślenia, a typu, że jak śmieciarz, to takie <coughs> śmieciarz. Kurwa, tutaj będąc śmieciarzem, mój kolega pracował, no ja mu zazdrościłem. Miał kontrakt od poniedziałku do piątku, tam na 30, nie wiem, 6, 8 godzin tygodniowo i naprawdę zarabiał tak prawie średnią krajową.
No wychodził rano do pracy o godzinie 5:20, wracał do pracy o godzinie załóżmy tak 15, czyli od 6 do 14 pracował. No i później, no a w piątki pracował między godziną 6 a tam 12, no już 10 był w domu na kanapie i drzemalca upierdzielał. <laughs> Także, kurde, chciałem się dostać tam do pracy, no bo praca jak praca, nie, żadna nie hańbi, no fizyczna, żeby być po prostu tam w formie, biegać, no wcale nie głupie pieniądze, no jak widać człowiek się nie napracował, nie? No ale żeby tam się dostać, to naprawdę 2 lata próbowałem, a tam tylko tam nepotyzm, koligacje różne i no nieważne. No i a część ludzi przyjechała po prostu tutaj ze zamiarem takim, że będę pracować w tej branży, która mi jest odpowiednia, w której chcę pracować na Wielkiej Brytanii, w UK, albo tą pracę, którą wykonywałem w Polsce. No mam paru znajomych, które po prostu po studiach przyjechali tutaj, którzy pracowali na studiach, wyjeżdżali na wymianę studencką, no i tu się przyjechali. Bardzo dużo Polaków znam, którzy pracują na wysokich po prostu menedżerskich stanowiskach, w różnych bankach, na stanowiskach związanych z finansami. Znam. Są też znam takich ludzi, którzy pracując w korporacji, po pracy w korporacji, nie wiem, tam 10-15 lat, pieprznęli, to założyli własne firmy. No dużo Polaków zakłada własne firmy od sprzątających firm, które są bardzo tutaj, Polacy są, szczególnie polskie panie są poszukiwane, bo są bardzo solidne do pracy. No a poza tym no, taki zwykły Szkot, tutaj tubylec, no tak rzadko pójdzie do takiej pracy, no nie wiem, no. Przecież też jeszcze, jak powiedziałem wcześniej, pokłosie takiego polskiego myślenia, że co robisz? No pracuję na housekeepingu, no czyli tam na sprzątaniu. To znaczy jesteś sprzątaczką. Nie jestem panią od sprzątania. No jak nie? No jak jesteś panią od sprzątania, to chyba jesteś sprzątaczką. Nie, ja nie jestem sprzątaczką, jestem panią od sprzątania. No tak samo jak byłam w Polsce, a mamy taką panią od sprzątania. No nie wiem, pani od sprzątania mi się kojarzy od pani... Coś przyjechało. Panią od tego Ania. No, <laughs> tak mi się kojarzy. No bo to taki, niby to jest taki wstyd, że sprząta, że jest sprzątaczką czy sprzątaczem. No nie wiem, no. A chociaż mam koleżankę, która jest, jak się tam poznaliśmy, się pytam, a czym się zajmujesz tak ogólnie? No mówi, jestem sprzątaczką. Mówię, fantastycznie. No i jak? No praca no nie jest lekka, świetnie zarabiam. I dorobiłam, kupiłam swoje pół domku, do tego mam 2 mieszkania, dobry samochód, tak jeszcze liczę 10 prac, dodatkowe 2 mieszkania na wynajem, po prostu, które tam same się spłacają, że ludzie wynajmują Te mieszkania po prostu od niej i tam oczywiście coś kapie jej. No i ona powiedziała jeszcze maksymalnie 10 lat, ja wszystko sprzedaję, pakuję się i gdzieś na jakieś wyspy hiszpańskie, Baleary, tudzież inne, na wcześniejszą emeryturę. Co była panią od sprzątania? Nie. No bo sprzątaczką. I ona się tego nie kryła. Normalne. Tak samo wtedy z kumplem gadałem. Nie zapytam się, jesteś panem od sprzątania śmieci? Nie, kurwa, jestem śmieciarzem i tyle. No, tak samo jak się mnie pytają ludzie, co ja robię? Ja mówię, kurwa, cieciem jestem. No, za co? No cieciem jestem. No. Bo tam do pracy poszedłem na ochronę, w której pracuję tam od ponad 9 lat. No i tam pracowałem po prostu na ochronie. Teraz też tam pracuję na ochronie, chociaż teraz mnie szkolą od roku czasu i powoli przejmuję stanowisko asystenta menedżera. W sumie już jestem nazywany asystentem menedżera, czyli może nie od pucybuta do milionera jak Rockefeller, ale po prostu zwykłego ciecia, który tam ochraniał, że tak powiem. No, praca lekka, przyjemna, bynajmniej dla mnie w tym miejscu. Ja wszystkich znam, wszyscy mnie znają, naprawdę. Robię to, co w sumie lubię, robię to, co muszę, a resztę robię to, co chcę, to, co lubię. Nierzadko zajmuję się swoją firmą w trakcie mojej pracy, organizuję promocje, nie wiem, wysyłki, cokolwiek. Także wracając do domu, nie muszę po prostu zajmować się tym, tylko mogę odpocząć, bo po pracy na siłownię biegnę. No i też, no, niedługo będę miał zmieniany po prostu kontrakt na asystenta menedżera, no, co się wiąże tam z lekką, że tak powiem, podwyżką, chociaż ja nie narzekam, że na swoje zarobki. Moje miesięczne uposażenie jest takiej wysokości, że ja między 50-60% swojego uposażenia poświęcam na opłaty typu mieszkanie, prąd, gaz, telefon, takie różne pierdoły. Oczywiście w to jest wliczone już też jedzenie, wliczam w to. A reszta to idzie w skarpetę albo na swoje przyjemności, mniejsze albo większe przyjemności, czyli śmiem twierdzić, że głupia nie zarabiam. No daleko mi, bardzo daleko do najniższej krajowej. No, mam znajomych, którzy po prostu też przyjechali tutaj, pracowali jako pomocnicy na budowie, później tam z budowy po prostu zaczęli się tam zakładać jakieś firmy, no i teraz mają swoje firmy budowlane, gdzie może nie zarabiają wielkich kokosów, ale są firmami solidnymi i po prostu z roku na rok zwiększają swoje obroty, swój income, że tak powiem, swój przychód, no i to za jakiś czas Też będą mieli ludzi od tego do pracy, czyli Polak potrafi. Polak tutaj jest bardzo przedsiębiorczy. No we wcześniejszych odcinkach się po prostu napierdalałem, nabijałem się z Polaków, ale generalnie Polacy to naprawdę sobie świetnie rady dają. Ja nie mówię o wyjątkach takich, którzy przyjechali, żeby brać benefity, nic nie robić i mieć takie zero ambicji, nie wiem, zwiększenia swojego poziomu życia, swoich umiejętności, robić coś, co nie wiem, chcieliby robić, chcieliby gdzieś jechać, tylko siedzą w domu, nie wiem, grają, piją, pierdzą w kanapę, piją, ćpają, palą i uważają, że mają fajne życie. No ale no, zdecydowana większość, naprawdę bardzo duża większość Polaków, śmiem, bo ponad 95% to zapierdala. Zapierdala, tu robią to, co czasami robią to, co muszą, nie bardzo co lubią, no ale z tych moich znajomych, co ja mam, tutaj oni robią to, co oni lubią. Lubią chodzić do swojej pracy, bo przynosi im wymierne korzyści, żyją na satysfakcjonującym dla nich standardzie i no, posilę się. No jak widać po prostu na przestrzeni lat, jak ktoś przyjechał, tutaj łapał robotę byle jaką, żeby tylko pracować, żeby coś zarobić, mieć na swoje opłaty. No i później po prostu z roku na rok chodzili, zmieniali pracę, zwiększali swoje atuty w pracy poprzez, nie wiem, w inne, uderzając w inne, nie wiem, kierunki, które zwiększały możliwość wyboru z wachlarzu pracy tutaj dostępnej, która praca teraz jest dostępna po Brexicie, jest w chuj pracy. Jak ktoś mi, no, szczerze mówiąc, no, nie słyszałem od jakichś, nie wiem, roku czasu, że bo nie pracuję, bo tu nie ma pracy. No kurwa, tu jest wszędzie pracy, to jest po Brexicie jest w cholerę, jest w chusteczkę pracy. No bo skończyło się źródełko ludzi, którzy przyjeżdżali po prostu do Wielkiej Brytanii do pracy, z Europy Wschodniej czy Południowo-Wschodniej. A ci, co po prostu przyjechali tutaj i pandemia stwierdzili, że jest, to uciekli do Polski, bo w Polsce pandemia miała być lepiej. No, a wyszło jak wyszło. <laughs> Czyli to znowu polskie myślenie. No nieważne, tam o tym się nie będę wypowiadał, bo po co? Bo po co? No i po prostu zaczęło brakować ludzi do pracy. No, to, co się dzieje teraz na rynku pracy, no to to jest masakra. Zwiększają cały czas dochody pracowników, żeby ich zatrzymać. Starają się co roku nie tylko Rywalizować. Kurde, jakieś głupie słowa sobie wymyśliłem. Nie tylko po prostu jakby rekompensować inflację, ale dodawać jeszcze troszeczkę więcej pieniędzy, żeby człowiek więcej zarobił. Nie po to, między innymi po to, że po prostu sobie radzą świetnie w tej pracy, ale po to, żeby ich też zatrzymać, żeby nie szukali pracy gdzieś indziej. No bo nie oszukujmy się, jak masz pracę dobrą, która ci satysfakcjonuje w odpowiednich, powiedzmy, dla ciebie godzinach, w odpowiednim tryb pracy, tam zmiany, nie wiem, dni tygodnia albo coś, no to jak ma ci dobrze, no to zostaje w takiej pracy, nie? No a niektórzy po prostu chodzą i szukają, no, coś lepszego, coś większego. No to fajnie, brawo. No i tutaj zaczęło się coś takiego, że kiedyś, kiedyś, kiedyś Polacy tu przyjeżdżając, no w różnym stopniu znajomości języka angielskiego, byli postrzegani na rynku pracy, że tacy, o, przyjechali, no i okej, przyjechali, no przez takich Szkotów najniższej, że tak powiem, kategorii, że oni kradną nam pracę. No ale on do takiej pracy by nie poszedł za taką stawkę. To tak samo teraz jest w Polsce, że Ukraińcy wykonują pracę Polaków, którzy po prostu do takiej pracy już nie pójdą, no bo mogą coś innego robić, coś lepszego, za większe pieniądze. No i oni po prostu, Ukraińcy, wypełniają tą lukę na rynku pracy, tak jak Polacy wypełniali właśnie tą lukę na rynku pracy w Wielkiej Brytanii po wejściu do Unii Europejskiej przez Polskę. No i a teraz jak słyszę, że słychać, że gdzieś ktoś szuka pracy, jestem Polakiem, no to tak się patrzą, no to my pana przyjmiemy, a Polak, no tylko niekoniecznie, ja chciałbym tu pracować. Czyli role się odwróciły. Kiedyś my atakowaliśmy pracownika, próbowaliśmy przekonać go o naszych atutach, żeby nas zatrudnił. Co jak powiedziałem, w większości, w większej większości, w zatrważająco większej większości pracodawcy byli zadowoleni, są zadowoleni do tej pory. No a teraz to pracownicy się biją. No i nie ukrywam, szczególnie o Polaków, że słyszę, że Polak, no to próbują go po prostu w jakiś sposób do siebie zwabić. Już nie ma tak tego, że na twoje miejsce jest 500. Nie, teraz na jedno miejsce jest 500. Może nie w tych proporcjach, różnicach, ale jest po prostu więcej pracy niż chętnych do tej pracy. No, w Wielkiej Brytanii rolnicy biją na alarm, że naprawdę dziesiątki ton różnego rodzaju produktów polnych zostało niezebrane w tym roku, bo kurwa nie miał kto zebrać. Ja nie mówię tylko o Polakach. Źródełko się skończyło tych właśnie kategorii pracowników niższej kategorii z Unii Europejskiej, no a tubylcy tej pracy nie wykonują. No nie wykonają Polacy, którzy już mieszkają też parę lat, on nie wróci z jakiejś pracy, który ma tam na dobrą pracę, nawet jeśli został zwolniony, nie będzie szukał, no chyba że ma nóż na gardle, żeby wrócić do tego, jak po prostu na samym początku pracował. No.
Dlatego tu zaczynają się po prostu już o Polaków, że tak powiem, czasami bić. No może nie fizycznie, ale finansowo, na płaszczyźnie finansowej. Tak samo jak u mnie w pracy. Ja tam byłem szefem szefów pracy, no tam przełożonym tej całych ochroniarzy, <laughs> Power Rangers, od 7 boleści. No ja po 2 latach pracy, ja powiedziałem, tam pracy po 2 latach na tym stanowisku, ja powiedziałem to do mojego szefa, to pierdolę. Ja nie będę się użerał, kurwa, z tymi gamoniami za tą pieniądze, bo to nie jest w ogóle adekwatne do tego, do mojego stresu. Że ja mając wolną, kurwa, do mnie dzwonią praktycznie o każdej godzinie, bo nie potrafi zajrzeć w instrukcję i nie wiem, jak zmienić po prostu coś w komputerze, czy coś tam na kamerach, bo tam trzeba czasami zerknąć na kamery. No ja powiedziałem, przepraszam, no jeśli oni mają do mnie dzwonić o różnych godzinach, to ja chcę w jakiś to sposób mieć zrekompensowany przez swojego pracodawcę. I to było 2 lata temu, jak tam zaraz pandemia weszła. No i powiedzieli, że o, no nie, no ja powiedziałem, to pierdolę, nie będę. Złożyłem rezygnację z tego stanowiska, no a menedżer tego całego parku, w którym ja pracuję, bo to nie jest park tam z huśtawkami, tylko to jest biznes park, że same biurowce są. Powiedział, ty chyba się zwalniasz? Ja mówię, no nie, tak jeszcze nie, no nie wiem. On mówi, ty się nie zwalniaj tutaj, bo mamy do ciebie w stosunku jakieś po prostu większe tam propozycje, nie? No oczywiście będziesz chciał się zwolnić, my cię nie zatrzymamy, ale będziemy mieli na uwadze to, jak się po prostu zostaniesz. No i pierwsze na uwadze było to, że w ciągu miesiąca dostałem znaczną podwyżkę. Mówię, no fantastycznie. Przyszły święta, dostałem znaczny, dużo znaczniejszy bonus świąteczny. Nie taki jak zwykle, a tam zdecydowanie parokrotnie, parokrotnie wyższy. Czyli po prostu chcieli, żebym został. No ja tam powiedziałem, nie, no zostanę, spoko. No doszło do tego, że przyjechali szefowie wszystkich szefów, dwóch. Zabrali mnie tam do takiego pokoju konferencyjnego. Powiedzieli, siadaj, nie? No tam musimy o czym porozmawiać. Ja się pytali, czy szukasz innej pracy. Ja mówię, no szczerze mówiąc, rozglądam się, bo to zaczęło mi tak... No wkurwiają mnie ci po prostu te głąby, które pracuję. Ja muszę się z nimi użerać, bo jak oni coś spierdolą, to menedżer na mnie siada, no jak ty ich pilnujesz, a zresztą fizycznie ja ich nie zmuszę do tego, żeby robili, bo są głąbami, bo nie można fizycznie nikogo bynajmniej tutaj zmusić, żeby ozdrowiał na umyśle. Powiedziałem, że nie będę między młotem kowadłem. Powiedziałem, to pierdolę, się pytają mnie, czy będę się zwalniał. Ja mówię, no nie, no teraz dostałem fajną podwyżkę. Mówi, fantastycznie. No bo jest tak, słuchaj Kuba, z tobą jest tak. No to było 2 lata temu, czyli po 7 moich latach prawie tam pracy. Zaczynają w ten sposób.
Wiesz, nigdy nie widzieliśmy takiego lenia jak ty. No co my widzimy cię, to ty nic nie robisz. Kompletnie w chuja <laughs> walisz, grasz, na telefonie się bawisz, nie wiem, tam rozmawiasz z ludźmi, czy tam coś oglądasz, czy nie wiem, jakieś gry napierdala. Ja mówię, no to tak nie brzmi to sympatycznie na początek tak poważnej rozmowy. Tylko że oni powiedzieli wprost. W chuja walisz tragicznie. Ale my nigdy nie widzieliśmy po prostu człowieka, który tak tą robotę ogarniał. Ty nic nie robisz, a wszystko jest zawsze zrobione. Jakim cudem? Nie wiem. Według mnie to jest praca po prostu, no bo według mnie ta praca, którą ja wykonuję, bynajmniej teraz jako asystenta menedżera, no to 90, no 10% to jest zdolności jakichś nabytych, albo których można nabyć, a reszta to jest takie po prostu na chłopski rozum. No. Ja nie twierdzę, że jestem światłym umysłem, no ale... Bo tutaj oni mają coś takiego, Szkoci, że jeśli coś nie należy do ich obowiązków, to on tego nie zrobi. Pod żadnym pozorem, że pierdolę, to nie należy do moich obowiązków. A Polacy, a dlaczego nie? Jak mam siedzieć, się nudzić, albo pokażę pracodawcy, że coś jednak więcej umiem niż to, co mam napisane w kontrakcie, co mam wykazywać. No i no to właśnie, ja coś takiego też robiłem cały czas. No i powiedzieli, że w chuja walisz cały czas, leń, ale roboty nigdy nie mieliśmy tak ogarnięte, jak ty to ogarniasz. Dlatego ci proponujemy po prostu stanowisko. Jak pandemia będzie się cofała, będziesz przechodził po prostu na pracę administratora, będziesz pracował od poniedziałku do piątku, a po 8 godzin dostaniesz swoje biuro, no oczywiście tam podwyżkę lepszą. Ja mówię, nie no fantastycznie, no ta praca, to <laughs> koszula, krawat, biurko, komputer, tylko czasami wyjść tam po prostu w teren, coś ogarnąć jak najbardziej. Tylko co mnie tam najbardziej podnieca w tej pracy, znaczy podnieca, nie mentalnie, ale tak po prostu, no <laughs> kurde, z miłą chęcią. Jakbym zmienił swojego pracodawcę, bo ja teraz wykonuję pracę dla podwykonawcy tego parku, to przechodzę do tej firmy właśnie, gdzie wszyscy menedżerowie pracują. A oni mają tam naprawdę świetne, bardzo wysokie świadczenia medyczne, które są po prostu za darmo. Dla przykładu mój menedżer miał wymianę 2 stawów biodrowych w prywatnej klinice, bez żadnego czekania, bez kolei. I to wszystko jego firma, ubezpieczenie pokryło. I dlatego ja chcę tam po prostu zostać, żeby do tej firmy się dostać. Nie dlatego, żeby pracować na tej firmie jako tako, żeby było tam, no oczywiście większe pieniądze, ale dlatego, że to będzie ubezpieczenie medyczne takie, a nie inne. No, ja się w wieku posuwam. Ja nie mam kurwa 20, 30 czy nawet 40 lat. Nie wiadomo, co tam za rogiem, że tak powiem, medycznym mnie znajdzie, coś mnie pierdolnie połamie. No i chciałbym po prostu, ja nie mówię, żebym sobie teraz nie poradził. Poradziłbym sobie, oczywiście bym sobie poradził. Ale chciałbym mieć coś takiego, że oprócz tego, że sobie sam poradzę, że ktoś za mnie się będzie martwił. Czyli to ubezpieczenie. Dlatego tam, kurde, siedzę. No i Zaczęło, no i później no czekałem, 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 pandemia nie odchodziła, tam zwiększała się nawet cały czas. No teraz powoli zaczyna wszystko wracać do normy. Dużo, jeszcze bardzo dużo ludzi u nas w parku, gdzie pracuje około 25 tysięcy ludzi w różnych biurowcach. Może 10% do pracy wróciło. No ja pracuję teraz po prostu, no już mnie przeniesie od poniedziałku do piątku, czyli pracuję 5 dni w tygodniu, ale jeszcze niestety 12 godzin. No, czyli po prostu oni kroki już takie przedsięwzięli po to, żeby po prostu mnie na tym stanowisku przygotować i zatrzymać. No sam się szkolę. Teraz praktycznie moja praca wygląda na to, że moja praca ochroniarska, którą jaką mam w kontrakcie ochroniarz, to jest 5% mojej pracy, a 95% mojej pracy to jest właśnie asystent menedżera. Bo ja wykonuję bardzo dużo, po prostu asystuję menedżerowi, on to docenia, bardzo to docenia, tam nasz bonusach świątecznych, bo tak oficjalnie nie może mi dać. Znaczy mógłby, tylko że moja firma, na której pracuję, bo to zapierdoliła wszystko. Ale tam na święta, no gratyfikację dostaję no taką, że dziękuję, no fantastycznie. Ja nie mówię, że polegam na tej gratyfikacji świątecznej, ale taki zastrzyk pieniążku tam oczywiście zawsze się przyda, nie, prawda? Żeby tam upchać do skarpety na, że tak powiem, czarną godzinę, czy kiedy po prostu człowiek pierdolnie wszystko powie, jestem emerytem, nie? I będzie miał za co żyć na tej emeryturze, bo ja już widzę. Ja już widzę po swojej ubezpieczeniach, bo nie tylko ja mam ubezpieczenie jedno, które płacą, tam jest świadczenie zdrowotne i emerytalne, które jest nakazem jakby, że są potrącane przez tutejszy, że tak powiem, ZUS, bo tam nie wynoszą to duże pieniądze, ale oprócz tego ja się sam ubezpieczyłem w 4 firmach na zdrowie od wypadków i to są też pieniądze wpłacane są na moją emeryturę, gdzie tam jak dostaję przeliczniki raz na próg, tak otwieram, coraz szerzej otwieram gały, no mówię, no kurde, nawet jakbym przyszedł na emeryturę w wieku 65 lat, jakbym miał żyć, nie wiem, 10 lat do 75, no to <laughs> świat stoi otworem, nie? Im krócej żyję, tym lepiej żyję, nie? No, może troszeczkę dłużej pociągnę niż te 10 lat. Ale właśnie, tutaj, jak powiedziałem wcześniej, Polacy na początku byli tacy postrzegani, że wykonują pracę tą najniższą, na której jest największe zapotrzebowanie, którą tubylcy nie będą wykonywali ze względów, nie wiem, lenistwa, płacy, czy pierdolę, tego nie będę robił. Są Polacy, niech to będą robili, nie? No ale teraz odwracają się role. Tej najniższej kategorii pracy nie ma kto już wykonywać, bo Polacy już tego nie wykonują. Jeśli są w tych pracach, gdzie zaczynali po prostu jako, nie wiem, pani od sprzątania, czy jako sprzątacz, no to awansowali już na stanowiska menedżerskie po wielu latach, bo pokazali, że są przedsiębiorczy.
No, także my Polacy sobie w Szkocji dajemy naprawdę bardzo fajnie radę. Także słońce coraz jest wyżej, 24 stopnie, 12:04. Jest coraz piękniejsza pogoda. No już tak w nocy jest tak koło, no jak wychodzę do pracy te 4:30, no to tak jest koło 8, 10 no, w dzień, no zobaczcie. 10 wrzesień, Szkocja, Edynburg, północ Wielkiej Brytanii. No ja ściągam koszulkę, zaraz się będę opalał. Także życzę wszystkim takiego słońca, które mnie dzisiaj napadło przez cały rok i przede wszystkim dbajcie o siebie oraz życzę zdrowia. Trzymajcie się, cześć.